Witam, mamy piętnastego marca. Chodząc po dużym lesie takim sosnowym, zauważyłem taką leżącą tyczuchnę. Co tu mamy? Mamy, mamy, mamy czternastaka. Tak, o, jeszcze wbity. Czternastaczka. Tak, ale nadocznik już jest złamany. No i tutaj szpic tej korony. Też dziwnie, jakiś powstał dziwny ten otwór. Hmm. Pierwszy raz coś takiego widzę. No, jeszcze tu brudy. No taki sobie. No może ma z kilo osiemdziesiąt. No dwóch to raczej nie ma. No i taka świeża, ale już zaschnięta. Widać, że to już leżało może, ja wiem. No dwóch dni może nie. No ale tak z półtorej dnia już leży. Taki, no fajny. Cieszy. Cieszy, cieszy, cieszy. Cieszy, bo no dziewiąta świeża sztuka już, no. Hmm. No i dobrze. Hmm. No to by było na razie na tyle. Jak znajdę coś innego, to po prostu nagram jeszcze i dołączę do tego filmiku. Darz bór.